Tradycją stało się, że trzecia niedziela września to czas spotkań rycerzy na zamku w Dębnie. Tak było i tym razem. Rycerstwo z kraju i z zagranicy w lśniących zbrojach zdobywało złoty warkocz Tarłówny.
Tutaj nie będzie tajemnicą, jeśli powiem, że turniej rycerski to są zmagania rycerskie o trofeum, które dorocznie tutaj funduje Muzeum Okręgowe w Tarnowie, gdyż turniej tradycyjnie realizowany jest przez dwie instytucje, mianowicie Muzeum Okręgowe w Tarnowie oraz Dębińskie Centrum Kultury. Te dwie instytucje chcą przede wszystkim takie atrakcje tutaj przedstawić, które stanowią przede wszystkim lekcje historii dla dzieci i młodzieży. Są na tyle atrakcyjne, że zachęcą do przyjścia, nawet w taką pogodę niepewną jak dzisiaj, przyjścia i uczestniczenia. Można tutaj zobaczyć wiele grup rekonstrukcyjnych, historycznych, od łuczników poprzez grupy konne, grupy średniowieczne, troszkę bardziej współczesne, a zatem bardzo, bardzo duża różnorodność strojów, mundurów i prezentowanych epok.
Warto wspomnieć, że turniej w Dębnie zyskał już rangę międzynarodowego.
No, kiedy patrzy się na gości, którzy tutaj przyjeżdżają, widzimy właśnie, że to jest już wydarzenie międzynarodowe.
To, co dzisiaj chcielibyśmy Państwu pokazać, to 200 lat polskiej husarii. I zaczniemy od początku, to znaczy wszyscy z lekcji historii pamiętamy te wspaniałe zwycięstwa polskiego rycerstwa pod Grunwaldem.
Przyjeżdża wielu gości przecież i z tej wschodniej części Europy, ale również z zachodu, z południa. Wielu chociażby Węgrów. W związku z tym to jest piękne, że poprzez sięganie do naszych korzeni, do naszych tradycji, również uczymy się historii, bo to nie jest kwestia tylko pewnego widowiska, ale również to jest przede wszystkim cofnięcie się o kilkanaście wieków, patrząc właśnie na polski oręż, przede wszystkim patrząc na pozycję też taką militarną Polski, ale również o naszą siłę.
Słyszeliśmy o wielkich bitwach Europy, a potem jakby była trochę taka przerwa w naszej historii i nie pamiętamy, co tam się działo, aż pamiętamy Kirchholm 1605 i wspaniałe zwycięstwo nad armią szwedzką. W międzyczasie dużo się działo i właśnie ten epizod chcielibyśmy Państwu pokazać. A więc jak zmieniło się pole bitwy w czasach początków XVI wieku.
W związku z tym to jest piękne i w taki sposób również my jako samorząd województwa, bo przecież zamek to jest nasz obiekt, to jest nasze miejsce, to jest również nasze przedsięwzięcie i cieszymy się bardzo, że przyjeżdża tutaj tysiące uczestników, którzy chcą cały dzień tutaj właśnie spędzić, nie tylko oglądając walki rycerskie, ale również spożywając, degustując te produkty, które w dużej mierze
Prosimy muzykę. I oto jadą husarzy, wzorowani na rasach serbskich, gdyż stamtąd przyszła do nas ta nowa kultura na polu bitwy, która wzięła się stąd, że ciężkie rycerstwo to wspaniałe, ale niesamowicie kosztowne. Było po prostu coraz częściej atakowane.
Jak wspomniał marszałek, można było skosztować także regionalne produkty. Podczas turnieju swoje smakołyki serwowało koło gospodyń wiejskich z Dębna.
My tylko regionalne potrawy wystawiamy. Nie bazujemy na żadnych chemiach, na żadnych tam, no jak się to mówi, Żeby przyspieszyły. Tak, także że naprawdę no, wszystko, mamy swoje krowy, mamy swoje produkty, wszystko i no, co więcej powiedzieć, jedynie tylko cukier kupujemy do tych produktów, a poza tym to wszystko na swoich własnych produktach robimy.
Oprócz regionalnej kuchni były także stoiska rycerskie, ale turniej nie mógłby się odbyć, gdyby nie uczestnicy. Zapytaliśmy ich o wrażenia.
O, trochę to tłumaczy o historii, jak dawno było, nie? I fajnie pokazał te konie, te rycerze, wszystko takie, te turnieje, ładne jest, fajne. I kiedy pogoda jest fajna, nie ma sprawy. A jedzenia dość jest, dużo ludzi, fajnie jest.
No każdego roku tutaj jesteśmy i bardzo się nam podoba. Zresztą jesteśmy przyjacielami tego zamku i fajnie zawsze jest, miło zwiedzamy czas, pogoda nam dopisuje, no, koniecznie, no i fajnie. Każdego roku przypominamy sobie tą historię, która była i o której trzeba pamiętać.
Właściwie dopiero żeśmy weszli i tyle, że zdążyliśmy zjeść coś. Idziemy pooglądać, jesteśmy z Wrocławia, ale specjalnie nie przyjechaliśmy, ale przy okazji chcemy zobaczyć, co się... Oczywiście, że pozytywnie, tym bardziej, że często bywaliśmy koło Wrocławia, także różne rzeczy się dzieją związane z rycerstwem. Gdzie, Marusiu? Gdzie? W różnych miejscach.
W Bolkowie.
W Bolkowie na przykład bardzo często się odbywają. Także jesteśmy zainteresowani i lubimy takie imprezy.
No historyczne miejsce, bo to książęta bolkowscy tam śląscy akurat zamieszkiwali. Proszę pani, to jest wspaniała impreza, no z jednego powodu, no z kilku, wielu powodów, ale przede wszystkim upowszechnia historię, historię Polski w sposób taki praktyczny. Jest to przede wszystkim kraina baśni, zwłaszcza dla dzieci taka, która pokazuje historię, a zarazem pozwala dzieciom się bawić, przeżywać, ja wiem, tę historię nawet tak osobiście. To nie jest historia uczona z książki. Nie ma nic gorszego dla szkoły niż uczenie historii, przepraszam, no nie ma nic gorszego, ale to jest zła metoda uczenia historii z książki, bo jest to jeden z bardziej nudnych przedmiotów, jak pamiętam ze szkoły, bardziej nudnych przedmiotów historia. A tu jest historia żywa, ci ludzie chodzą, ci ludzie pokazują. No. Ja uważam, że to jest bardzo dobra impreza i cenna inicjatywa.